Blokowiska, gdzie życie to ciężki kawałek. Na betonie grzmią bity, a codzienność jest jak cios w pysk. Wśród zgiełku ulic, gdzie każdy ma swoją prawdę. Z brudnych klatek, z brudnych rąk wybijamy swoje ślady. Witaj, witaj, witaj w blokowiskach, gdzie życie to ciężki kawałek. Na betonie grzmią bity, a codzienność jest jak cios w pysk. Wśród zgiełku ulic, gdzie każdy ma swoją prawdę. Z brudnych klatek, z brudnych rąk wybijamy swoje ślady. Zrób krok na brudne ulice, gdzie gówno z każdego dnia. Betonowe dżungle, gdzie każdy oddech to walka. Blokowiska, kurwa, to nasz prawdziwy świat, gdzie każdy ma swoją rolę, każdy broni swego kąta. Na klatkach schodowych zapach papierosów i tanich trunków. Pamiętam te dni, gdy każdy cios miał smak, a życie to był zbyt krótki ruch. W oknach zasłony, światło z daleka ledwo widać. Na każdej ulicy historia, każda zmieniała nas jak obraz w lustrze. Blokowiska, gdzie życie to ciężki kawałek. Na betonie grzmią bity, a codzienność jest jak cios w pysk. Wśród zgiełku ulic, gdzie każdy ma swoją prawdę. Z brudnych klatek, z brudnych rąk wybijamy swoje ślady. Witaj, witaj, witaj. Podwórka, gdzie z betonu wyrasta nasza duma, gdzie każdy dzień to nowa walka, to nie żadna sielanka. Pamiętam te bloki, gdzie z rynsztoków brały się sny, gdzie w piwnicach tworzyliśmy bity, marzenia z krwi i łez. Podziemne kluby, pierwsze koncerty, huk głośników, kiedy w tłumie znało się każdego, gdy wchodziliśmy w środku nocy. Nawet jeśli życie rzucało nas na kolana, zawsze wstawaliśmy z krwią na rękach, honorem w ciałach. Blokowiska, gdzie życie to ciężki kawałek. Na betonie grzmią bity, a codzienność jest jak cios w pysk. Wśród zgiełku ulic, gdzie każdy ma swoją prawdę. Z brudnych klatek, z brudnych rąk wybijamy swoje ślady. Witaj, witaj, witaj. Blokowiska to nasza szkoła, to nasza szkoła przetrwania. Każda rysa na ścianie to kawałek naszej historii, nie ma co zatajać. W sercach mamy miasto z jego krwią, jego gniewem. Kiedyś na tych ulicach każda decyzja była jak w piekle. Dziś patrzę na te bloki, na te stare klatki schodowe, widzę siebie sprzed lat, gdy życie było brutalne i proste. Wciąż tu jestem, z brudnymi rękami, z piekłem w oczach, bo blokowiska to nasza prawda, nasz codzienny los, nasz teren. Blokowiska, gdzie życie to ciężki kawałek. Na betonie grzmią bity, a codzienność jest jak cios w pysk. Wśród zgiełku ulic, gdzie każdy ma swoją prawdę. Z brudnych klatek, z brudnych rąk wybijamy swoje ślady. Witaj, witaj, witaj. Blokowiska to nasza szkoła, to nasza szkoła przetrwania. Każda rysa na ścianie to kawałek naszej historii, nie ma co zatajać. W sercach mamy miasto z jego krwią, jego gniewem. Kiedyś na tych ulicach każda decyzja była jak w piekle. Dziś patrzę na te bloki, na te stare klatki schodowe, widzę siebie sprzed lat, gdy życie było brutalne i proste. Wciąż tu jestem, z brudnymi rękami, z piekłem w oczach, bo blokowiska to nasza prawda, nasz codzienny los, nasz teren, los, nasz teren, los, nasz teren, los, nasz teren.
Blokowiska to nasza szkoła, to nasza szkoła przetrwania. Każda rysa na ścianie to kawałek naszej historii. Nie ma co zatajać, w sercach mamy nasze historie, nasze ślady, bo w tych ulicach kryje się nasza prawda, nasze dni i noce bez ukrycia, bez ukrycia, bez ukrycia, bez ukrycia, bez ukrycia, bez ukrycia, bez ukrycia.
Blokowiska to nasza szkoła, to nasza szkoła przetrwania. Każda rysa na ścianie to kawałek naszej historii. Nie ma co zatajać. W sercach mamy miasto z jego krwią, jego gniewem. Kiedyś na tych ulicach każda decyzja była jak w piekle. Dziś patrzę na te bloki, na te stare klatki schodowe. Widzę siebie sprzed lat, gdy życie było brutalne i proste. Wciąż tu jestem, z brudnymi rękami, z piekłem w oczach. Bo blokowiska to nasza prawda, nasz codzienny los, nasz teren.
W blokowiskach, gdzie życie to ciężki kawałek, na betonie grzmią.